Tak krzyż w dwudziestym drugim roku postawili rodacy kamraci. Miał strzec tego miejsca i miał być dobrym znakiem, że pomnik rzezi wołyńskiej powstanie. Pomnik powstał i krzyż stoi, i Polacy są. Jeszcze Polska nie zginęła. Domostawa, zwycięska polska sprawa. Domostawa, zwycięstwo polskiej myśli nad banderyzmem, nad spiskiem antypolskim światowym. Jest pomnik w Domostawie. Wielcy Polacy doprowadzili do tego, że inni Polacy mogą tu przyjeżdżać i mogą jak szlachetny metal z tej rudy cierpienia wytapiać złoto polskości. To jest cud. To jest cud, że władza i tamta, i ta, i jeszcze inna zbagatelizowały ten pomnik w tym miejscu, bo to taka dziura, takie nic, takie zadupie, taka prowincja, a niech se stoi. No i co? I mamy miejsce pielgrzymek, bo też sprawa ludobójstwa na Polakach nie jest załatwiona. I długo jeszcze nie będzie. Długo jeszcze nie będzie. Tę sprawę mogą załatwić tylko Polacy. Polskojęzyczni zawsze będą kunktatorzyć, zawsze będą kręcić, zawsze będą judzić, że to takie nic. Ale ten pomnik, ten pomnik w swoim okrutnym wyrazie tego dziecka nabitego na widły, bo to dziecko na widłach to nie jest wymysł artysty. Kiedy rzeźnicy, rzeźnicy z U P A i banderowcy pacyfikowali wsie i mordowali ludzi, to nosili nabite dzieci na widłach. To był taki, taki, takie
Trofeum?
symbol triumfu ich nad Polakami. Dziecko nabite na widłach, ale był jeszcze inny symbol. Ale to trzeba przejść za pomnik, żeby to zobaczyć. Zapraszam. Jednym z ulubionych sposobów mordowania Polaków taka dyscyplina banderowska.
Obcinanie główek polskim dzieciom i nabijanie tych główek na sztachety płotów. Ale mieli zabawę. Polskie laszki, lachy, lachjątka. Są takie zdjęcia. Są takie zdjęcia. A kto te zdjęcia robił? Ano, oficerowie wywiadu angielskiego, którzy byli obserwatorami przy tych oddziałach U P A. Ta historia też jest do odkrycia jeszcze, prawda? I mistrz Pityński uwiecznił to, ten, ten banderowski zwyczaj na tym pomniku. Strasznie przeżywam, jak to widzę, chociaż jestem stary chłop i wiem, że to tylko rzeźba.
I'm sorry.